Cześć, witam. No, jak widzimy, drodzy widzowie, mamy przed sobą bardzo ciekawy zestaw. Na dobrą sprawę musiało kiedyś do tego dojść. Miałem tego w pełni świadomość, ale nie sądziłem, że tak szybko to się wydarzy. Szóstka spięta z przyczepą hakową i z małym zielonym kontenerem. Robię ostatnią dzisiaj odstawę ziemniaka do krochmalni w Łobzie. E, ogólnie sytuacja jest mocno awaryjna, ponieważ siadło Volvo. Mamy awarię w Volvo i to konkretną. E, zaraz do tego przejdę. Tu już mam ostatni kontener ziemniaków, ponieważ wykopki zakończone w tym roku. E, bardzo sprawnie poszło, jeżeli chodzi o wykopanie tego ziemniaka, z bardzo kilku prostych przyczyn. Dobre przygotowanie podłoża z wiosny, czyli brona aktywna przed sadzeniem, brona aktywna po sadzeniu. Uwolniło mnie to wreszcie od brył. Dobra wilgotność gleby oraz no, udane zabiegi herbicydowe przed chwastami i naprawdę nie trzeba było pierwszy raz w ciągu tych wykopek robić mulczowania, jeździć z mulczarką, cudować, kombinować, nic się nie zapychało, po prostu wszystko szło pięknie. Największy minus tych wykopek, niższy plon niż co roku. Niestety gruba ilość wody, to już wspominałem, naprawdę mnie e, no po prostu zwaliła z nóg i po prostu zdjęło mi tego plonu i to jest jedyna przyczyna, jaką obstawiam, ponieważ pojechałem na jedną działkę, taką naprawdę niedużą, około hektara, na czwartą klasę zamiast trzeciej i tam nakopałem najwięcej e, z wszystkich ziemniaków, jakie miałem. Poważnie. Z jednej czwartoklasowej działki. Tak więc niby mokry rok, dobry rok, ale nie dla wszystkiego. Za chwilę będę się szykował pod kukurydzę, ale to jest inna sprawa. I teraz jeszcze co chcę Wam powiedzieć. Przejdźmy do Volvo, pokażę Wam, co się wydarzyło. Może ktoś z Was miał już podobną akcję, sytuację. Może tak, może nie. Zobaczymy. Volvo między budynkami. Słuchajcie, jest historia taka i jest to historia związana z urządzeniem hakowym. Jak widzicie, jest wysunięty hak na samej ramie do góry. A dlaczego tak? Nie wiem e, z jakich przyczyn e, zacząłem po prostu tak. Przekładałem kontenery, szykowałem się do transportu na wieczór, żeby rano wystartować. I tak, w pewnym momencie włożyłem kontener na przyczepę, podjechałem pod drugi kontener, żeby wziąć już na auto, wysuwałem ramię i chciałem je potem lekko po podjeździe pod kontener wsunąć. I nagle dźwignią, yy, sterując dźwignią na wsuwanie, Hak dalej wyjeżdżał. I cały czas ruszałem w obie strony, a on nadal się wysuwał. Nie mogłem się domyśleć, o co chodzi. I w pewnym momencie wyłączyłem, załączyłem hydraulikę, e, obejrzałem co mogłem. No i znowu wykonałem ruch dźwignią, wysunąłem i wystrzelił olej. Wysunąłem po prostu hak do końca, wystrzeliło całe multum oleju, co zresztą widać po aucie. Auto jest ochlapane i pod spodem <coughs> już tutaj nie widać, ale e, na polu, gdzie to robiłem, po prostu pod spodem wylało się z wiadro oleju i, i koniec. Koniec użytku na ten moment. Muszę to szybko doprowadzić do stanu używalności, muszę to szybko rozebrać, ponieważ bardzo pilnie mi jest Volvo potrzebne, bo zaraz właśnie wchodzę w temat kukurydzy i też dowożenia do skupu będę miał jakieś około siedemdziesiąt kilometrów, znalazłem fajny zbyt i no nie będę tego woził ciągnikiem, tak? To jest za daleko raz, drugi raz po to mam ciężarówkę, żeby właśnie ona woziła wszystkie towary, a nie ciągnik rolniczy. I tak naprawdę powiem wam szczerze, drodzy widzowie, że e, mój pierwszy wczorajszy transport ciągnikiem, to wam powiem, że no za mocno się moja dupka przyzwyczaiła już do ciężarówki i dla mnie ten transport ciągnikiem rolniczym to jest, oczywiście nie obrażajcie się za to, ale dla mnie to już jest średniowiecze wozić cokolwiek ciągnikiem na większe odległości. Tak jak po coś gdzieś pojechałem, no to jest inna kwestia, ale transport płodów ciągnikiem rolniczym to jest dla mnie średniowiecze naprawdę. To jest dla mnie osobiście, bo wiadomo, przyzwyczaił się człowiek do tego, no i teraz wozić tym, no to ciut, ciut taka kara, jakby nie patrzeć, tak? No ale dwa kontenery, nic się nie dzieje, robimy kursy, szóstka dzielnie sobie z tym radzi. E, jedyny minus jazdy z takim zestawem to jest tylko po prostu standardowo tandem, no i e, zsuwanie na łukach, tak? Takie wiecie, wchodzicie w rondo, przyczepa ma duży, no nie ma skrętnych osiek ani nic, czyli opony się naginają i po prostu ten tył ciągnika też to odczuwa i tak jakby trochę ten tył zajeżdża na rondach, tak więc trochę trzeba uważać, wolniej przyjeżdżać. No i, <clears throat> i wszystko w temacie, tak? Eee, co do obsługi szóstką przyczepy hakowej, wyśmienicie sobie radzi, wciąga kontener, zestawia kontener, później będę chciał to pokazać. Eee, jedyne co, podnoszenie trochę dłużej schodzi, ponieważ no wydatek hydrauliki w szóstce, a w kierowcu to jest no dwa różne tematy, ale i tak dźwiga w miarę sprytnie, trochę więcej obrotów i wszystko trybi. Dobra, palę maszynę, niech się już pompuje wszystko. Nie ma na co czekać. Czeka mnie właśnie znowu taka wycieczka. Yy, I na dobrą sprawę, drodzy widzowie, ten zestaw Jest taki no mm, optymalny pod ten ciągnik. Jakbym miał zaczepić drugą przyczepę, o, byłoby już mocno ciekawie, powiem wam. Byłoby już mocno ciekawie, jakby miała ciągnąć przyczepę z tyłu. Teraz jeszcze szybko powiem. Jak wczoraj pojechałem na wagę w takiej konfiguracji z pełniutkim kontenerem, ważyłem równiutko dwadzieścia cztery tony, tak więc no jest co dybać, tak? A jeszcze jedna przyczepa z tyłu, o kurde, to by było dopiero. I na razie pomalutku, na spokojnie. Nie rozpędzam się, nie lecę pełnym pędem. Ze względu na zimny silnik, tak? Żaden olej jeszcze się nie podnosi. Żadne jeszcze temperatury pracy nie są osiągnięte, więc na spokojnie. W jednej miejscowości, jak tutaj się do mnie jedzie od strony Złocieńca, mamy drogę zabytkową. Zawsze jak ktoś jedzie, pyta się mnie, co to tutaj jest. Ja mówię, no, no taki odcinek drogi w miejscowości, która jest uznana za zabytek. I ani jej wyrównać, ani jej zrobić, ani nic. Bo jest pod pełnym dozorem zabytków. No, nieoznakowany bus pojechał. Z, pano, z, pa, z niebieskimi panami na pokładzie. No i ani jej wyremontować, ani nic. To życzę temu, co podjął taką decyzję, żeby do końca życia w Czyśćcu wozem drabiniastym jeździł. No jest masakra też, no ale to jest tylko niewielki fragment do przeżycia. No ale przyjemny nie jest, wiadomo. Tutaj to jest jedyne miejsce, gdzie muszę redukować ze względu na właśnie równość drogi. No i góra. To jest, to jest to. Idzie dobrze. I kolejna góra przede mną. To jest na wylocie ze Złocieńca w kierunku Drawska Pomorskiego.
Dziękuję. Najbardziej uwielbiam przejeżdżać przez miasto. Akurat jestem w Drawsku, gdzie mamy z dwóch stron takie właśnie budynki, że dźwięk odbija się bardzo fajnym echem. Słuchajcie. To jest to. No dobra, dojechane na miejsce. Ciągniczek się wystudza. Wszystko gra. Hamulce zaciągnięte. Koła ciepłe. Czyli wszystko w porządku. Światełka świecą, na ciągniku świecą. Oj, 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 oj. Tam się pulpa wylewa. Czy tam co innego. Dobra, wszystko gra. Czekamy na swoją kolej.
Dobra, jestem w domu. Czekam, Volvo się napompuje, podjeżdżam pod warsztat i prujemy hak. Patrzymy, co się stało i próbujemy rozwiązać problem. To tak jak wspominałem dzisiaj na samym początku, Volvo jest mi mocno potrzebne do transportu kukurydzy. Przed chwilą e, wyjąłem już giganta też na zewnątrz e, i o, spokojnie. Wyjąłem giganta właśnie na zewnątrz po to, żeby można było go przezbrajać. Jak dobrze pójdzie, jutro go wyszykuję i będziemy zbierać się na kukurydzę pomału. No dobra, wypinam seger. Już mamy tu wypięte. Zaraz będziemy brać łańcuch, ciągnik, widły i jakoś to trzeba wysunąć. Siłownik zostawiamy. Następnie z drugiej strony siłownik wybiję. Wyciągam, będę widział, o co chodzi. Ale nachlapało. Aż z przodu na lusterku mam e, olej. No zobaczymy, zobaczymy, co tutaj się nawyrabiało. Prowadnicę. Widać coś? Ech, będzie wyjęte. Będzie lepszy widok. Dobra. Cały hak jest wyciągnięty. Tam widać giganta z klepiskiem już czeka. Powiem wam, że nie będzie ciekawie. Będzie zaje fajnie źle. Na ten moment wyjęłem już wszystko. E, muszę wyjąć jeszcze prowadnicę. Tam została jedna kostka od uchwytu prowadnic. Taki uchwyt prowadnicy po prostu. No i patrzę na to. Czekajcie. Co to, co to, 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 to się stało? Dlaczego tak? Od, od kiedy to siłownik tak się w środku rusza? Czy by się w środku rozerwał, czy co? Strasznie dziwna ta pogoda dzisiaj. Dobra. Oleju co nie miara. Zaraz wybijamy sworzeń na dole. Wyciągam to wszystko do góry i, i rozkręcamy siłownik. Coś się stało z siłownikiem, tylko o co tu chodzi? To, co się pytałem na początku materiału, już jest nieważne, nieaktualne. Szkurwa, no. No wiecie co? Odkręcił się Odkręciło się tłoczysko na końcu. Wykręcił się w trakcie pracy, normalnie się rozkręcił siłownik. I dlatego mi to tak wywaliło. Na końcu lekko ostatnie dwa zwoje, widzicie, o, już zerwało. Resztę normalnie się odkręciło. No już wiecie co? No takich jaj to ja jeszcze nie miałem w niczym. Dobra, mycie, ogarnianie, zobaczymy jak uszczelniacze. Jeżeli uszczelniacze trzymały, on nie ciekł. Tylko teraz jest mokry po całej tej operacji, bo tam się rozlało od cholery. Prawdopodobnie złożę wszystko w całość i pegerowskim sposobem zaspawać na końcu i złożyć to z powrotem, umyć wszystko i zjeżdżać w całość hak i do roboty z powrotem. No to nie będzie innej chyba opcji, a druga sprawa, czas goni nas i nie ma też nad czym się rozczulać. To wszystko jeszcze raz obejrzeć, wszystko umyć i normalnie to składać na te uszczelnienia, które są. Chyba że będę miał jakieś na stanie, to coś przełożę, ale to zaraz się zobaczy. No i to tak się normalnie w środku odkręciło w trakcie pracy. I wyleciało co miało wylecieć. Wyleciały te zerwane zwoje z całego tłoczyska.
To ostatniego.
Co?
Z ostatniego zwoja.
No ostatni zwój nawet wyleciał z siłownika. I proszę bardzo, nakrętka nawet samokontrująca z plastikiem i zobaczcie, co się stało. Dziwna ta pogoda dzisiaj mocno. Co, co, co? Eee, robimy na zawleczkę, czy wyrzucamy plastik i, i po zawodach.
Nie wiem.
I nigdy więcej. Jeszcze mamy takie... Czekaj, czekaj, bo teraz żeby to kolejność była. Ja wyjęłem to tak. Czyli to musi być w tą stronę, bo tu jest manżeta. Tak jest, tu jest manżeta. Czyli to tak wszystko do mycia, bo to rozbierane na podwórku, na podłodze w piachu, jak standardowo Polkistan trak mi się, trak mi się przypomina. I to będzie tak, bo tu jest też manżeta na zewnątrz. A jak? E, to jesteśmy w domu z uszczelnieniami. Nawet jak te założymy, to się nic nie wydarzy, bo można je założyć, bo to są właśnie manżety zewnętrzne. A tutaj na tym, kurde, uwaliłem się już mocno. A tutaj, o, mamy taką sytuację, że są uszczelnienia dociskane dystansami. Mamy podkładki dystansowe na wierzchniej pokrywce i im bardziej, i tak, i jedną podkładkę wyrzucę, tym bardziej ścisnę i docisnę uszczelniacze, żeby lepiej trzymało. I można składać z powrotem na to samo. No to jestem w domu, tak można powiedzieć. Tylko to wszystko oczywiście pełne mycie, czyszczenie do cna, tak jak już ten jeden element. Wymiana o-ringów, ten o-ring wymienię na pewno, aczkolwiek wystaje jeszcze ponad tutaj, ponad, widzicie, brzegi, ale dla świętego spokoju jego wymienię. No i montaż siłownika w całość i zjechać z powrotem cały hak. Kurde, dobrze, że to tylko tak się skończyło, bo jakby było coś mocniejszego, gorszego, no to, to by tak szybko tego człowiek nie zrobił. I kilka chwil później teraz będzie.
Nie jechało.
Teraz będzie jechało i teraz się nie odbezpieczy, choćby nie wiem co.
Jest gotowe, zagięte, przewiercone.
To co ci tu się stało, kurwa?
Sma- A, bo ty, Andrzeju, nie byłeś.
Puściło ci coś, czy co?
Rozkręcił się cały siłownik. Rozkręcił i się rozleciał.
Panie zakręcach to...
No. Do, do, daj do samej góry.
Do samej góry jest.
Kurwa, tu jest problem. To nam się nie uda. Na siebie. Dobra. No, pomału. Czekaj. Wjeżdżaj. Stop. Łomik szybko.
Otwierasz już.
Do góry bym musiał trochę.
Nie, wyjeżdżaj, tego turem nie zrobi. Tym, tym tego nie zrobimy. Za słabek, nie, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj.
Patrolą trzeba.
Kwadrowa, bo to za nisko podnosi.
Al, albo fastrakiem.
Albo fastrakiem by trzeba było, no. To za, za niski ma ten, za, za nisko pod, podnosi. Do wyjęcia się udało, ale wsunąć to jest dupa.
Trzeba to jakoś ulepszyć, żeby dostało.
Czekaj. I już podjeżdżam fast trackiem z widłami. Niestety sześćdziesiątka za mało podnosi, za nisko. Fast track ma wyższy zasięg. Ale zobaczymy, jak to się uda, kiedy mamy sprzęgło w fast tracku, jakie mamy. To jest po prostu jeden wielki niewypał to sprzęgło. No ale dobra, yy, pytacie się, pytacie się często, dlaczego nie biorę, yy, czy nie biorę, nie sprzedam fast tracka, a nie zostawię sobie John Deere'a. Powiem tak, fast track to jest taki bezpiecznik, mój życiowy bezpiecznik przed tym, abym nie przekonał się nigdy do zachodu. Tak, może to słabo brzmi, ale to jest bezpiecznik polegający właśnie głównie przez YouTube'a, że jak za bardzo mnie zaczynacie tym zachodem e, nawalać, to wyciągam fast tracka i już mi się zachodu odechciewa i już nagle w komentarzach cisza, nikt mi zachodu nie wciska, nie proponuje. Wiecie, o co chodzi. To jest taki mój po prostu bezpiecznik. Dobra.
Na siebie jeszcze.
No.
Tam do przodu.
No.
Jest
Trzymać to.
To.
To
Wejdź na prosto.
Ja mamy i rozgrzać.
Czekaj, nie wiem, Gierma, trzymaj ten łom. O.
Okej.
Czekaj, może ja tutaj będę miał jakiś nóż. Nie, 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 tam, tam nie rusz. Niech on do przodu jedzie.
Jeszcze kawałek. Dobra. Na dół.
Stop, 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 spada, spada, stój, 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 stój. Ale to spada, nie weszło. Weszło, a tam? Tu nie weszło. Kurwa, bo zaraz spadnie, stój, stój, stój. Dobra, ja trzymam tą blachę.
Czekaj, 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 czekaj.
Kurwa, zaraz spadnie.
Ale trzymaj ten
Kurwa, spadła, tylko na łomiku się trzyma. Dobra, niech sunie jeszcze kawałek i później zaraz ją znajdziemy.
Tak.
O kurwa.
I kolejnego dnia. Wczoraj już było za ciemno, za późno. Poddaliśmy się. Lepiej zrobić to po prostu za widnego. To jest precyzyjna robota, żeby to trafić. Naprawdę to trzeba na milimetry, żeby udało się trafić w prowadnicę. Minimalny ruch w ciągniku widłami na końcu poprzez przedłużenie mamy kilka centymetrów i jest to naprawdę bardzo trudne do złożenia. Ale tak jak mówię, dzisiaj mamy już widno zamiast tych lampek, tego wszystkiego. Szkoda było się wczoraj szarpać, po prostu miałem też dość i, i składamy to ponownie. Tak więc za chwilę ostatnia próba i wjeżdżamy tym całym ramieniem do środka urządzenia hakowego i miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie teraz jak po maśle. No i mamy to. Tata odstawia fastraka. Pięknie wszystko chodzi, nasmarowane. Jest też e, zrobiony porządek z prowadnicami nareszcie. Gotowe. Składam hak i Volvo zreanimowane. Fajna robota, naprawdę. Cudowna wręcz. Mam nadzieję, że więcej takich przypadków tutaj nie będę miał z tym urządzeniem hakowym. No dobra, teraz w dalszej kolejności biorę się za czerwoną strzałę, biorę się za giganta, przekładam klepisko, przezbrajam napędy, standardowa procedura przy zbiorze kukurydzy u mnie, jak dobrze wiecie. No i trzeba wyciągnąć przystawkę, ogarnąć sprawę również, smarowanie, nie smarowanie. Co to mnie tu się telefon coś Coś tu z rozdzielczością się pomieszało chłopakowi. Chyba już wystarczy. Nagrań jest po prostu zbyt duża ilość w pamięci. To by było dzisiaj na tyle, drodzy widzowie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.